Panie redaktorze, proszę mi odpowiedzieć na jedno pytanie. Czy jaki jest cel w ogóle obowiązywania ustawy antyaborcyjnej? Bo ja odpowiem może na, na to pytanie i chyba pan redaktor się zgodzi. Jest ochrona życia, tak? I teraz mi proszę powiedzieć, czy przy obowiązywaniu ustawy aborcyjnej, antyaborcyjnej, zarówno tej poprzedniej, jak i tej, która w tej chwili będzie musiała być przestrzegana w związku z wyrokiem, nie ma w Polsce podziemia aborcyjnego, które jest szacowane na sto tysięcy nienarodzonych dzieci rocznie?
Panie pośle, ja powiem tak, mogę zakładać naiwnie, że tego podziemia nie ma, bo jeżeli zakładam też naiwnie, jeżeli ktoś wie o funkcjonowaniu tego podziemia, to powinien niezwłocznie poinformować organy ścigania.
Czy nie można wyjechać na...
Oczywiście trawestuję, żeby była sprawa jasna.
To pro, proszę, panie redaktorze, wrzucić sobie w Google'a, proszę sobie wrzucić w Google'a.
Natomiast, natomiast wiem, to, to powiem, nie, nie, to ja panu odpowiem na to inaczej, ponieważ ja mogę założyć, no jest hipokryzja, to jest prawda.
Nie, bo po prostu to jest, to jest, to jest hipokryzja. To jest hipokryzja. Zakazujemy, ale zgadzamy się równocześnie. Rządzący nic nie robią z tym, by to podziemie zlikwidować. Co więcej, można wyjechać na słowo.
A co pan by zrobił, żeby to podziemie... O, chociaż nie, przepraszam, panie pośle, oddam panu głos, ale no, czas widzę leci nieubłaganie, żeśmy sobie rzeczywiście <laughs> pogawędkę ucięli.
To ja powiem jeszcze jedno zdanie. Jedno mhm. zdanie powiem. Co trzeba zrobić? Trzeba dać kobiecie wybór, ale w momencie, kiedy kobieta y, chciałaby dokonać aborcji, wtedy powinna być otoczona opieką psychologiczną, lekarską, może materialną i wtedy państwo powinno ją wesprzeć w tym, żeby tej aborcji nie zrobiła. Natomiast zakazując, nie, ratuje, nie ratujecie żadnego życia, bo wszystko schodzi do podziemia albo wyjeżdża za granicę. To jest hipokryzja.
To prawda i za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych można aborcję zrobić na Słowacji chociażby.